Moim marzeniem jest nowy wózek.
Bardzo Państwa proszę o pomoc finansową w zakupie wózka inwalidzkiego dla mojego syna, który kosztuje kilka tysięcy złotych, a nie stać mnie na jego zakup.
Potrzebujemy nowego wózka dla Krystiana, wózka aktywnego, który jest dużo droższy w zakupie od zwykłego standardowego wózka. Spowodowane jest to tym, że taki wózek jest dużo lżejszy, bardziej zwrotniejszy. Jest mu niezbędny po prostu do normalnego, powiedzmy, funkcjonowania w społeczeństwie, w życiu codziennym. Krystian z obecnego wózka już wyrósł, wózek jest za mały, jest zużyty, wysłużył się Krystianowi. Krystian bardzo mocno korzysta, że tak powiem, z tego wózka. Obecnie tutaj skupiamy się na tym, aby Krystian samodzielnie potrafił na taki wózek wejść, zejść z niego, potrafił pokonywać różne przeszkody, na przykład krawężniki. Wiem, że też uczy się jeździć po schodach nawet takim wózkiem.
W tym roku Krystian idzie do komunii. Dzieci marzą o komputerach, tabletach czy tam telefonach. Mój syn marzy o nowym wózku. To tak naprawdę są jego nogi w codzienności, w użytkowaniu, gdzie jeździmy do szkoły, czy na rehabilitację, czy on wychodzi z kolegami, czy po prostu to jest niezbędne nam do codziennej egzystencji.
Bardzo proszę Państwa o pomoc.